Uuuu. Siemano, siemano, witam was pajdak z Lam Gamesa. A dzisiaj lecimy z ostatnim etapem wodnym i kurde, to jest hardcore, bo zawsze ostatnie etapy są takie y, ciężkie. Przypomnijcie sobie na przykład y, kultowy Opera House, ile mi się czasu zeszło. Tutaj myślę, że będzie dosyć podobnie. O, już muza zwiastująca grozę, o, już jest jeden fagas. O, tam jest jeszcze Flame Towerowiec. Ale nie dosięgnie mnie, nie ma szans. Także dzisiaj, kurde, będzie y, hardkorek. Zrobimy z tego sporo odcineczków pewnie. Właśnie w ogóle mam do was y, niezły question. Czy wolicie, żeby system odcinkowy został tak jak jest teraz, czyli średnio tam piętnaście minut na odcinek, czy wolicie dłuższe cyrki, nie wiem, może po trzydzieści, dwadzieścia pięć minut? Dajcie tam cenę w komentarzu, jak tam się sprawa ma prezentować, bo mi to tam rybka, ja Tomb Raidera lubię, mogę robić dłuższe odcinki, tylko żebyście to chcieli, kurde, oglądać. <laughs> No dobra, i co ja mam tu uczynić? Kurde, nigdy tego nie lubię, bo... A fajnie, tu sobie mogę spaść. Ale to jeszcze sobie przeskanujemy ten teren. Ostatnio miałem niezłe problemy z Vegasem, kurde, w ogóle coś mi się stało z kompem. Znaczy, no nie wiem, czy to wina kompa, czy czego, ale odcinki mi się potrafią, kurde, renderować już po trzy godziny. Nie, no to tutaj to chyba gówno tam ukręcę, w dupie byłem, gówno widziałem i nic tu nie zrobię. Jeszcze przejdziemy się w tą maniurę. O! Tu coś jest. Tylko co tu jest? Tam jest jakiś C D K. No a tutaj trzeba się zabić. Łapa. O nie, węgorz. Węgorze dwa. Lara, zdupiaj. Dobra. Uff. Deck jest naprawdę, kurde, felernym etapem, bo jest straszny. No, wskoczysz czy nie wskoczysz? Ej no. A. Deck jest strasznie zawiłym etapem, bo jest, kurde, ostatni w poziomach wodnych i to pewnie dlatego. A, tu będzie technika nose grinda z jumpem połączona. <laughs> Dobra, mamy już jakiś klucz. Klucze są zawsze potrzebne do dalszej egzystencji. Tylko nie wiem, co on dalej tutaj zrobić. Będziemy kombinować. Jak koń pod górę. Te węgorze, kur... O, jest jakiś wypływ. Jest wypływ, to jeszcze nic straconego.
I te lokacje są tak, kurde, tekstury nachodzą tak na siebie, że ja nie wiem, gdzie się znajduję. Ale jest też jakiś wypływ. Spróbujemy tu uderzyć. Ja się sram, że zaraz wyskoczy jakiś frajer. O! No. A gadżety masz dla mnie? Dobra, to wiemy, że tam jest woda. To nie ma co się na razie tam nic pro- co produkować. Łopuść ty... W dupę! No fajnie, jeden medipak. Przecież to już nie ma szans na przeżycie dalsze. No cóż, plan był zacny, wyszła szybka śmierć. Zapomniałem się zasejwować, ale teraz już wiemy, co mamy chociaż czynić. Nie ma co zmieniać, kurde. Nie, nie zmieniłem pukaw. Trzeba tutaj działać jakąś M szesnaście czy coś. No i tyle czasu się pykało i wyszło niezłe kakao. <laughs> Pokażcie mi tu M szesnaście. Teraz co robimy szybką eksterminację, bo wiadomo, że tu są ty-, jest tylko parę gadżetów do ogarnięcia. No niech przyjdzie. Ej no. Ci miotaczowcy to mają po prostu jakieś kurde te, no Lara powinna nosić butelkę z wodą, żeby się tam polać i aby było po temacie. Przecież to ja będę w jednym miejscu stał do usranej śmierci. Ah. Mówiłem wam, że to będzie ciężki challenge? Nie, to załatwimy to odległościowo. Dobra, kolesiowi już coś odjebało i chodzi w kółko. Nie, bo szkoda mi, żeby ten apteczek się nie wyzbywać, ale przecież mam tego rozpierdalacza pospolitego, czyli yy, granatnika. Ja tu tam się sram z jakimiś zwykłymi pukawami. Weźmiemy jeszcze sobie ten naboje do granatów. Grenade nabojes. A i to kilka paczek. To nie jest źle. Teraz jeszcze rozpierdzielamy w drobny mak. Ten etap będzie naprawdę solidnym challenge'em. O, dobra, je, jest wylot. Uuuu.
Fucking shit. <laughs> Ja pierdzielę. Najbardziej failowy odcinek na świecie będzie. O, ale w końcu się uda, w końcu się uda. Nie ma co przeżywać zbytnio. Jeszcze jedno podejście. Od razu weźmiemy grenade launchera. A, nie tu. <laughs> Ale było prościej i szybciej i zwięźlej. No chodź tu jeden z drugim. O, jak go rozjebało epicko. I po temacie. No i czysta apteczka zostaje bez żadnych brudów, żadnych trupów. Żyć nie umierać po prostu. Wyrzutnia granatów jest najlepszą bronią na świecie.
Aha.
Tylko teraz już zrobię coś lepszego i przed wyskokiem tam strzelę se saviora. Bo chciałem być fajny, mówię w rzadko save'y, podreperuję sobie reputację wśród retro graczy. <laughs> A wyszło tak, że zamiast fejmu jest niezły shame. Także save game. No ja chciałem tak ładnie skoczyć sobie. Ale co tam, dobra, srać na ładne skakanie. Trzeba iść na kluczobranie. Dzisiaj jest dobre rymowanie. Ach. Up. Nie. Up. Up. No. Up. A. No dobra, to jeszcze lepiej. I od razu jak tam dojdę, to też trzeba strzelić save'a, bo zaraz mnie tamten, tamta Franca ukąsi. No, a to sobie spadnę, już niech spadnę. No, Larson. Nie rób lipy. A tu tak chciałem sobie fajnie epicko skoczyć. <laughs> Także kilka defów na początku to dobrze wróży na przyszłe y, poczynania Lary. Bo jak się śmierci nadrobi na początku, to potem już jest coraz lepiej. Chodź tu. O. Jak go ładnie rozrywa. O, jest Franca z miotaczem.
I nie ma Francy z miotaczem. Widzicie, jak to się robi ładnie. No ale też nic nie zostawia. A tu jest ta kmina zagadkowa dosyć. No to trzeba było jakoś dziwnie te klocki przetegowywać. Ta, najpierw do przodu, potem do tyłu. Się zejdzie pół godziny, opowiedzcie, co tam u was, jak minął dzień dzisiaj. Bo to nic dobrego nie wróży. Jak to szło z tymi klockami? A, źle. To trzeba odwrotnie. Wracaj na poprzednie miejsce. I teraz trzeba za niego pójść. I dopiero... Tak? Nie, też nie. Zaraz, zaraz, zaraz. Ja tu wezmę, rozkminię to. Ta, to jeszcze inaczej. Wróć na poprzednią pozycję. <laughs> Wróć, skocz. Nie, nie chcesz skoczyć, to nie wskakuj. To zrób kroka, bo to trzeba teraz tak. Teraz już mam to rozkminione na pewno. Trzeba najpierw przesunąć to. Teraz przesunąć to. Gdy przesuniemy to, powrócić. I dopiero teraz to przesunąć. O tak. Tu tak, tu tak. Przesunąć go jeszcze. Nie, nie wchodzimy. Przesuwam. Przesunąć go jeszcze raz tu. Wskoczyć. A nie, dobrze, dobrze, dobrze. Nie trzeba wskakiwać. I teraz to przesunąć do siebie. I powinny się pokazać tam drzwiczki. No. Cwanie to wykminiłem, to sobie... Aha, nie, najpierw sobie wezmę flarę, a potem strzelę sejwika dla Lary. Overwrite i ogień, bo mam już tego klucza, co tam zgarnęliśmy po długich bojach. O, o, Stern. <coughs> I teraz to będzie no pyka. O, pełno wody. Zapalę sobie od razu lampkę.
Muszę rozgarnąć się tu w temacie. Bo tu gdzieś pamiętam był ten pszczyczek na ścianie. O! Jest i ten, wajcha. Łupa. I coś tam się otworzyło, co? Pytajcie mnie, a ja was. Nie pomogę wam. Tu już nic nie zwiedzimy więcej. No tam jest jakieś miejsce do klocucha, tam widziałem. Jakiś klocuch był, ale w wodzie to Lara to gówno mu zrobi. Bo ona to do przesuwania w wodzie to jakoś tam super nie jest. Ale to ja tam kątem, kątem pamięci pamiętam, co to trzeba było zrobić. W końcu tyle razy się w to grało, ale ten etap jest naprawdę... O Jezus Maria! A, to był epicki. To był epicki skok. Epicka śmierć. Szkoda tego typa, no bo może był w porządku. No ja tu go z granajda, jeb, sru. O, po, wróć! Jeszcze trochę wróć. Aha, aha, ja ci dam. To tutaj się spadało, bo to jest taka ta. A. Łap, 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 łap. Ciasne korytarze, tylko o nich dzisiaj marzę. No, no tak, i teraz możemy po tej drabinie sobie wejść. Jakiś wajchens. O, ślicznie. Przyciągnij. Ta, i woda koło klocucha się wysuszyła. Czyli teraz robimy wielki comeback. Tu cały czas się sram, że mi jakiś fragles wyskoczy. Jak te miotaczowce wyjdą, to przecież tu nie ma szans na przeżycie. Bo taki to weźmie ci sieknie, kurde, z tego, z płomienia, Lara wody nie ma przy sobie. Tego to, to lepiej wyjść z pukawą. O. Dobra, ponawiamy próbę wejścia w pomieszczenie. I naszym oczom ukazuje się, ukazuje się, ukazuje się menu do save'u. Bo za klocuchem może być różnie. Sami widzicie, jaki ten etap jest ciężki. Nie wiem teraz, czy do przodu go przesunąć. Aha, czyli muszę do tyłu, bo nie mogę do przodu. Dwa przesunięcia. Może Lara mieć po nich wzdęcia. <laughs> Dzisiaj rymowane odcinki mi wychodzą.
Grenade launchera trzymam w pogotowiu. Lecz nie mówcie o tym nikomu. O, wyjście na powierzchnię, w końcu tlen. O, i powrót zrobiłem. No Lara, nie rób siary. I wychodź. No i dobra, i teraz mamy... A, dobra, nie mamy, mamy tylko jedną możliwość. A tam jest woda. Znaczy wiatrak, tu jest woda.